Na lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę, imię ma i zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi chce nazywać twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc i czemu ryś tak zęby szczerze rad? Czy powtórzysz tę melodię, co z gór płyną? Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Pobiegnij ze mną leśnych dróg szlakiem. Spróbujmy jagód pełne słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych i choć raz o ich cenie nie mów mi. Ulewą jest mła siostra, strumień bratem, a każde z żywych stworzeń to mój druh. Jesteśmy połączonym sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do chmur każde drzewo się pnie, skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je? To nie tobie tak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar. Chłód nocy, te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat niebarwny, który niesie wiatr.